Anka gotuje. Gotuj i ty.
Witajcie! Dzisiaj przygotujemy ryżową zapiekankę z pieczarkami i całymi zapieczonymi jajkami. Potrzebujemy czterysta gram ryżu, pięćset gram pieczarek, cztery jajka, dwieście pięćdziesiąt gram żółtego sera, dwie większe cebule, jedną łyżkę masła, sól oraz pieprz. Cebulę drobno siekam, a pieczarki kroję w pół plasterki. Na patelni rozpuszczam masło i wrzucam cebulę. Smażę ją, aż ładnie się zeszkli. Następnie dodaję pieczarki. One puszczą sok i zmniejszą znacznie swoją objętość. Teraz je jeszcze posolę. A tak wyglądają już miękkie, podduszone pieczarki z cebulką. Dodaję teraz do nich ugotowany ryż i dokładnie mieszam. Ryż był gotowany w osolonej wodzie, więc teraz tylko delikatnie doprawiam pieprzem, mieszam, próbuję i ewentualnie jeszcze posolę. Masę ryżowo-pieczarkową przekładam do naczynia żaroodpornego, a w miseczkach, jak widzicie, mam już cztery jajka. Przy ich rozbijaniu uważałam, aby nie uszkodzić żółtek. W masie robię łyżką cztery wgłębienia i w każde przelewam jajko. Na koniec wszystko posypuję startym żółtym serem. Zapiekankę piekę w stu osiemdziesięciu stopniach przez około trzydzieści minut. A tak wygląda po wyjęciu z piekarnika. Warstwa sera na wierzchu jest pięknie przypieczona, a pod nią kryje się mięciutki i aromatyczny ryż z pieczarkami i zapieczonymi całymi jajkami. Polecam, bo danie jest naprawdę przepyszne. I zapraszam Was również na mój blog anka gotuje kropka p l. Zachęcam też gorąco do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Pozdrawiam mocno i życzę smacznego.
Anka gotuje. Gotuj i ty.